Siemano, z tej strony Matrix12 i to jest pierwszy odcinek z serii z Grand Theft Auto San Andreas. To jest pierwszy odcinek, będzie około 50 odcinków, tak mi się wydaje, jeżeli oczywiście będziecie chcieli, możecie tak po prostu 5 lajków w górę i wrzucam kolejny odcinek, tak. I przepraszam, że dawno mnie nie było, ponieważ są dwie przyczyny. Pierwsza to jest, że nie mam czasu, że po prostu czasami, znaczy tak często się zdarza trochę, że nie mam czasu. A po drugie, że nie chce mi się, po prostu nie chce mi się, to się znudziło. Mi się już nie znudziło, to już zaczynam nagrywać. No i niestety nie mam języka polskiego, więc musicie sobie, że tak powiem, przetłumaczyć sami. Ja tutaj będę konkretnie nie będę tłumaczył, nie będę mówił, ale powiem, co się tam w ogóle działo i coś takiego. No i jeszcze coś. No chyba już koniec pierdzieleń. Ja nie będę się odzywał podczas jakichś tych scenek nagrywania, czy coś takiego. Jak będę nagrywał te sceny, to nie będę mówił nic, bo chcecie chyba słyszeć, co oni mówią, co nie? Tak więc już bez pierdolenia zaczynamy. 10, 10, 10.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
Welcome to Los Santos Airport.
What's up?
Carl is Sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's Mama. She's dead, bro.
No.
Passenger, show us your hands. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go.
O, przepraszam. Wywaliło mi to pulpitu, ale dobra. No nie. Kurna, przepraszam was, bo mnie wywaliło do pulpitu. Ja nic nie dotykałem i mnie wywaliło. Czasami tak się zdarza. Ale nieważne. Teraz się pytacie... Co się chodzi? Pytacie, czy przeszłem kiedyś GTA San Andreas. Troszeczkę mam lagi. Czy przeszłem...
Kill somebody.
Ja pierdzielę. Czy przeszłem kiedyś GTA San Andreas? Oczywiście przeszłem dwa razy. To było ponad 3 lata temu. No to troszeczkę zajęło to. Więc trzeba się postarać. Po prostu mnie wywaliło do pulpitu. Przepraszam was za to. Przecież się nic nie stało, co nie wybaczycie mnie. Trzeba jechać do CJ. Co jeszcze? Co jeszcze mogę powiedzieć?
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Krótko powiem, że tutaj CJ, krótko w fabule teraz tutaj, że CJ tutaj przyjechał z Liberty City, tak, z tego co pamiętam. I tu nie. I po prostu, bo jak jego matka po prostu zmarła, to wtedy musiał przyjechać. Po prostu przyjechał, bo jak się dowiedział, że jego matka zmarła, no to przyjechał i jak przyjechał, to zobaczycie sami. No, bo już tutaj sobie zebrałem, z tego co wiem, to tutaj jeszcze broń i idziemy do misji. Dowiecie się tutaj, co to będzie, to stał decydujący. To jeszcze szybko jeździmy. Dobra, zaczynamy. Big Smoke.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it! Moms are here.
Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
CJ. Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Aha. To dobra. Jeszcze zapomniałem o tym, że ci policjanci...
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep it valuable.
Że ci policjanci przyjechali, go złapali i po prostu jak go złapali, to powiedzieli, że będą go obserwować, tak?
Keep it real. I miss you these 5 years, man. They gonna be real happy to see you.
Bo ja, no wiesz, wiecie.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Oh, come on.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit. Here we go again.
Asshole.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Aha, no to dobra. Teraz nic nie mówią. No nie, rowera.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
Ej, widzieliście to?
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal.
Chyba... Widzieliście? Był koleś.
Follow my lead.
Tutaj był koleś, jechał samochód i nagle się pojawił koleś z prawej strony. Mało kto wiesz,
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
dotrze do tego, zwróci na to uwagę.
Things has changed around here.
Ale ja to zauważyłem po raz drugi.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family.
No nie, gdzie?
We don't roll with them no more.
Oh!
Oczywiście chcecie chyba się pytać, czy ja umarłem jak w tej misji. Ja nigdy jeszcze nie umarłem w tej misji.
Okay, Carl.
Mam nadzieję, że się to utrzyma, że nie umarnę w tej misji. Aha, aha, no, aha, no to dobrze. Kurna.
I take the paper.
Dzięki za przeżarcie. No to super przeżarcie. Mhm. Aha, dobrze.
Move it, CJ.
Mhm.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Angielski mi nie przeszkadza.
You just a liability, CJ.
Jest.
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Pyk. Teraz nie wyszło. Pyk. Ja sobie tutaj pojadę, sobie poskaczę, bo lubię.
Come on, man, move.
Mhm. Nie chce mi się gadać na razie.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Lagi. Było 10 FPS. O, dobra, już nie, dobrze. Jest dobrze. Było źle, bo 10 FPS-ów było. Nie, to się tu przyjechałem. Ja, serio?
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Ten sobie jeździ.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Mhm. Dobrze. Dzięki. Chyba sobie tutaj...
That's just a damn shame.
O, ale mi wywaliło. O kurwa, jak mi wywaliło. Jezus. No to fajnie. Właśnie tutaj ostatni raz tutaj przechodziłem. Tutaj sobie zapiszemy. I tutaj sobie zapiszemy. Dobra. Go to Tak.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has
Sorry za cięcie, ale musiałem... Miałem sprawę. Małą sprawę. To zajęło 30 sekund. Ale dobra, zaczynam misję.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Nie było takie długie. Nie było takie głupie.
Dad.
Radio Los Santos.
Hey, Reese still run the barbershop?
Today, we marched on from Fort Strother after sunrise to a creek village where troops fought the savages and shot them like dogs.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Honey, it's time for bed.
Hang on a second.
Yeah, I think I'll get cut up.
I'm killing a squaw. Take that, bitch.
Whatever. You got 5 minutes? I be cutting you like a DJ.
Nobody's connected to the miniatures. My husband was getting so
So when you running off again?
I'm not.
bored working and he didn't have an interest to spend money on.
I'm thinking of staying.
But he's always loved
Why?
My family, the homies is here.
history. Then I heard about grown men who like to play with toy soldiers.
We were always here, fool.
War is so interesting.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
With commemorative miniatures, I began by faithfully rebuilding the charts of life last history of cheer.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
To już rozumiem.
Yeah, okay, thanks, homie.
Musimy tutaj podejść. No i tutaj.
Sit down, son. Your moms used to choose your style.
Stara. Co kupić? Stara gra, ale jaka zajebista. Co tutaj kupić? Na razie nam starczy to.
Look at you all grown up and shit.
Na razie nam to starczy. I tyle. Nie chcę tracić kasy.
Nice to have you back, son.
No i co?
Shit. I told you he was crazy.
O!
Man, you jacked up.
I co się zachwycasz?
Man, what's this?
Fajnie masz.
Shit look ridiculous.
Fajnie masz.
No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Aha. Aha, czyli jak nie będę jadł jedzenia, to stracę energię. Aha, tak, dobrze. Mhm. Mam duży fat. Nie jadł, dużo jadł. <laughs>
What would you like, sir?
Cioto, daj mi to.
We stack 'em high, sir.
Dawaj mi cioto. Tyle. Ale się przykleił. O nie, no minąłem. Sorry, sorry.
This pizza parlor's no pushover.
Przepraszam wam, ale
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
to się zdarzyło.
It's like this and like that and like this and it's like that and like this and like that and it's like this and like that and like this and
Po prostu mi się zdarzyło. Niechcący, przepraszam was. Dobra, idziemy.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on.
Aha.